Dzisiaj pokazuj mi twoje fitatu i zobaczymy, co jesz w ciągu dnia, ile to jest posiłków, jaka to jest kaloryczność.
Słuchaj, no wczoraj na śniadanie wypiłem po prostu dużo skyrów i taki proteinowy napój. Na drugie śniadanie miałem taki makaron z kurczakiem, gotowiec z Biedry. Później na lunch miałem znowu taki napój proteinowy i pierożki też w tym stylu azjatyckim, tak więc jest to dosyć monotonne ostatnio u mnie, ale po prostu mi to smakuje. W niedzielę strzeliłem znowu sobie piątnicę, jogurt pitny, rosół z makaronem, polędwicę wołową i dobiłem białka z kyrami. W sobotę znowu były pierożki z serem, to praktycznie codziennie je wciągam, bo bardzo mi smakują. E, oczywiście z proteinowym jogurtem. Później była pizza z kurczakiem, były McNuggetsy, które po prostu moi znajomi wbili, tak więc sobie wziąłem sześć sztuk, wliczyłem je e, i dobiłem znowu białka z kyrem, tak więc no tak to wygląda w ostatnim czasie. Nawet i ten McDonald's wjechał, który nie jest do końca zdrowy, ale da się go wliczyć, tak więc fajna sprawa.
To jakie masz makro na koniec dnia i jaka ci wychodzi kaloryczność?
Byliśmy umówieni na minimum dwa i pół tysiąca kalorii, tak, maksimum. E, minimum to sto osiemdziesiąt gram białek, tak więc staram się w granicach tych stu osiemdziesięciu, czasem więcej, czasem mniej. E, tłuszczy do dziewięćdziesięciu gram, reszta węgle, tak żebyśmy nie przekroczyli tych dwa i pół tysiąca kilokalorii. Czasem się zdarzy, że mam dwa tysiące czterysta, czasem się zdarzy, że mam dwa tysiące dwieście, czasem się zdarzy, że mam dwa tysiące sześćset tych kalorii. Nie, nie zawsze się to da tak e, na początku łatwo wycyrklować, ale coraz łatwiej mi to wychodzi i myślę, że z czasem się jeszcze lepiej tego nauczę. Tak więc no kurczę, no myślę, że idziemy w dobrym kierunku.
Dlatego nie korzystamy z gotowych rozpisek i gotowej kartki, żeby Patryk miał świadomość, bo po wpisaniu w Fitatu wie, który produkt ile ma białek, ile ma tłuszczy, łatwiej się uczy i później będzie mógł w przyszłości łatwiej się y, kontrolować, dzięki temu ten efekt będzie trwały, bo nie ma czegoś takiego, co się stanie, jak się skończy dieta. On wie, że to już będzie jego styl życia.